Cześć, z tej strony Konrad Smuniewski, kanał Okiem Narodowca. W dzisiejszym programie rozpoczynam serię na temat ideologii politycznych, zagadnień politologicznych, no i tego, jakby to powiedzieć, wyjaśnienia spraw z naszej perspektywy. Będziemy mówić nie tylko o ideologii narodowej, nie tylko o liberalizmie, o którym dzisiaj zacznę serię ogólnym wstępem, no ale także o innych zagadnieniach, ale o tym wkrótce. Ludwik już zapoczątkował tę serię, ale jakby trochę nieoficjalnie i możecie zobaczyć odcinek na temat tego, czym jest równość z perspektywy narodowej, do czego serdecznie zachęcam, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Natomiast dzisiejszy program jest poświęcony liberalizmowi, który jest dość popularny w polskiej przestrzeni publicznej. Niektórzy nawet nie wiedzą, że są liberałami, a inni mówią, że są, chociaż może nawet nie są. Jest to dość skomplikowane, dlatego że liberałem określają się naprawdę, naprawdę różne osoby, które wygląda z pierwszej ręki, jakby z perspektywy takiej, wiecie, z pierwszego rzutu, jakby z pierwszej ręki to może nie, ale jakby prawda, jak tak myślimy sobie ogólnie, że wykluczające się poglądy, światopogląd i tak dalej, ale krok po kroku dojdziemy do tego, że często będzie to łuda i jakby dając taki sam początek, można powiedzieć, że prawda, podstawą taką liberalizmu jest oczywiście jednostka, nie jest to żadnym zaskoczeniem i to jest podmiot polityczny liberalizmu. Ale zaczynamy treść merytoryczną. Liberalizm to oczywiście błąd antropologiczny z perspektywy katolickiej, nacjonalistycznej, konserwatywnej i tak dalej, i tak dalej, no a także dla samej filozofii. Liberalizm absolutyzuje jednostkę i jej prawa, co prowadzi do zaniedbania wspólnotowego charakteru ludzkiego życia. Człowiek jest oczywiście istotą społeczną, która rozwija się w relacji z innymi, ale liberalizm przyczynia się do atomizacji społeczeństwa, gdzie więzi społeczne i odpowiedzialność wobec innych zostają drastycznie osłabione. <clears throat> Liberalizm zbyt optymistycznie patrzy na naturę człowieka. To błędna ideologia, ta błędna ideologia zakłada, że człowiek jest z natury racjonalny i dąży do samorealizacji w sposób odpowiedzialny, na przykład poprzez rzekomy racjonalny konsumpcjonizm, czyli nabywanie tylko potrzebnych dóbr. Jednak z perspektywy chrześcijańskiej człowiek ma skłonność do grzechu i egoizmu, co sprawia, że potrzebuje zarówno zasad moralnych, jak i struktur społecznych, które będą ograniczać jego negatywne impulsy. Liberalizm, promując absolutną wolność jednostki, ignoruje realną wizję ludzkiej natury.
Liberalizm oczywiście promuje jedynie wolność jednostki, która wiąże się z odrzuceniem tradycyjnych norm moralnych i religijnych, a także z wręcz fanatyczną nienawiścią do państwa jako organizacji politycznej narodu. Z tej perspektywy liberalizm jest niszczycielskim narzędziem podważającym wartości, które od wieków budowały naszą cywilizację. Utrata zakorzenienia w tradycji prowadzi do degradacji moralnej, braku stabilnych fundamentów etycznych, zdziczenia i anarchizacji życia społecznego. Naród wszak powinien móc się realizować poprzez swoje prawa, tymczasem liberalizm nadaje jednostce nieograniczone przywileje, które prowadzą do deptania praw narodu. Liberalizm często promuje siebie jako światopogląd neutralny, w którym każda jednostka ma prawo do realizowania własnej wizji dobra. Jednak taki światopogląd nie jest neutralny, lecz opiera się na określonych założeniach dotyczących ludzkiej natury, moralności i sensu życia. W rzeczywistości liberalizm narzuca nam fałszywą wizję człowieka, w której jednostka i jej autonomiczne wybory są nadrzędne wobec dobra wspólnego. Liberalizm także redukuje człowieka do podmiotu posiadającego prawa, zaniedbując jego inne wymiary, takie jak duchowość, obowiązki wobec wspólnoty, a także potrzeby związane z transcendencją. Liberalizm nie dostrzega pełni ludzkiej natury, która obejmuje także sferę moralną i relacyjną, a nie tylko wolność do podejmowania indywidualnych decyzji. Liberalizm postrzega człowieka jako jednostkę, która pojawia się ex nihilo, tymczasem człowiek przychodzi na świat w rodzinie, w określonym miejscu i czasie, uczestniczy w życiu wspólnoty lokalnej, a także nabywa konkretnego habitusu i kodu kulturowego. Liberalizm nadaje jednostce również prawo do absolutnej samoidentyfikacji, czego doświadczamy w polskim społeczeństwie aktualnie. Wiecie, jakieś bzdurne zaimki, zmuszanie innych do nazywania ludzi błędnymi formami, te inne bzdury z Ameryki. Podsumowując, tak, liberalizm jest błędem antropologicznym, który należy wykorzenić z Polski i Polaków. Jest to konsekwentna, szkodliwa ideologia dla narodu, a największym absurdem jest to, że niektórzy potrafią się określać konserwatywnymi czy narodowymi liberałami. Pomiędzy tymi ideologiami jest sprzeczność na poziomie ontologicznym, dlatego też nie można być jednocześnie liberałem i narodowcem, czy też liberałem i konserwatystą. Podmiotem nie może być w jednej chwili wspólnota i jednostka. Wolność w rozumieniu narodowca jest zupełnie czym innym niż w rozumieniu wspomnianego liberała. Narodowiec za podmiot polityki ma naród, a liberał jednostkę. Jednostka nie może uzurpować sobie prawa do występowania naprzeciw interesu narodowego. Abstrakcyjne pojęcie jednostki skłania do refleksji, że ta myśl wzięła się ex nihilo z niczego.
Natomiast jednostka bez rodziny, narodu i państwa jest niczym. Nie da rady przetrwać. Oczywiście mówimy o naszym polskim przypadku. Ktoś tę jednostkę w końcu nakarmił, nauczył języka, nazwał i wychował. Tak więc jednostka powinna być wdzięczna, że stanowi część większego organizmu, sama czerpiąc korzyści z jej istnienia. Dochodzi jednak do pewnego rodzaju absurdu w XXI wieku, gdy jednostka stawia siebie w centrum i dąży jedynie do ubóstwienia własnego ego. Domaga się prawa do absolutnej suwerenności, z czego konsekwentnie wynikają takie absurdy jak prawo do wspomnianej absolutnej samoidentyfikacji. Liberalizm stoi naprzeciw naturalnemu porządkowi i objawieniu, o czym już wspominałem, domagając się deifikacji jednostki i jej praw, w tym abstrakcyjnego pojęcia wolności ponad prawa wspólnoty. Jednak narodowiec w XXI wieku powinien to rozumieć, że liberalizm jest najbardziej destrukcyjną ideologią, która wygrywa, ponieważ koncentruje się na najgłębszych słabościach człowieka. Celem ruchu narodowego powinno być więc wychowanie nowego Polaka, który potrafi tłumić sobie zwierzęce pożądania w imię wyższych wartości. Tutaj warto dodać słowa większych postaci niż autorzy tego kanału, na przykład Sun Yat-sen, ojciec narodu chińskiego i nacjonalista, pisał, spróbuję to zacytować: jednostka nie powinna mieć zbyt wiele wolności, naród powinien mieć wolność absolutną. No, Alain de Benoist, ojciec francuskiej tak zwanej nowej prawicy, we wstępie do swojej książki pod tytułem Przeciw liberalizmowi społeczeństwo to nie rynek pisze: liberalizm nie stanowi ideologii wolności, lecz ideologię, która oddaje wolność wyłącznie na usługi jednostki. Tak więc mówmy o prawach i wolności narodu. Tym będziemy silni jako Polska. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego programu. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza. Wydaje mi się, że dobrym komentarzem, żeby potwierdzić, że <laughs> obejrzeliście do końca, o ile ktoś taki komentarz zostawi, jest to, żeby napisać Polska państwem narodowym lub przeciw liberalizmowi. Od ogółu do szczegółu będziemy zmierzać. Nie będziemy omawiać różne ideologie, ale także różne, prawda, pojęcia politologiczne, żeby lepiej się z wami rozumieć. Do zobaczenia w następnych programach. Czołem!